Cześć, dziś pokażę, jak sprawnie przemieszczać się pomiędzy ścieżkami w Channel Rack. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips. Jest wtorek, godzina osiemnasta. Startujemy. Pokażę wam dzisiaj, w jaki sposób sprawnie i szybko przemieszczać się w Channel Rack. Trik jest prosty, szybki, ale niezwykle, wydaje mi się, użyteczny, szczególnie jeżeli cenicie sobie efektywność i oszczędność czasu. Mianowicie, moi drodzy, jak wiecie, w Channel Rack możemy mieć kilka ścieżek, w najlepszym wypadku, w najgorszym nawet kilkadziesiąt i może to być troszeczkę problematyczne, szczególnie dla ludzi, którzy cenią sobie swój czas. W związku z tym dzisiaj pokażę wam trik, który pomoże wam sprawnie przerzucać się pomiędzy poszczególnymi ścieżkami w Channel Rack. Przejdźmy do rzeczy. Wchodzimy sobie, moi drodzy, na pattern. Jesteśmy na patternie, załóżmy, mamy na nim kilka ścieżek, no i wchodzimy w jakąś tam ścieżkę. W tym momencie, jak widzimy, mamy tutaj nuty, ale wiemy też, że na innych ścieżkach, na tym patternie, na tym, e, na tym naszym Channel Rack znajdują się też inne ścieżki, z których korzystamy. No i chcemy się między nimi przemieścić. Oczywiście możemy to zrobić w sposób klasyczny, czyli powrót do okna Channel Rack, wkliknięcie się w inną ścieżkę, no i jesteśmy. Możemy, ale to są dwa kliknięcia. Mamy też drugą rękę, która w tym momencie jest zupełnie niezajęta niczym i moglibyśmy skorzystać z tego dobrodziejstwa, aby przełączyć się pomiędzy ścieżkami. W tym wypadku oczywiście korzystamy ze skrótu, który znajduje się pod klawiszem K i to nas przerzuca na kolejną ścieżkę, idąc od góry do dołu. Czyli tak jak widzicie, przerzucamy się na kolejne ścieżki od góry do dołu, idąc, idzie to bardzo sprawnie, ale jeżeli projekt ma sześćdziesiąt ścieżek, no to już może nam to troszeczkę napytać biedy, można powiedzieć, a na pewno sprawić jakiś drobny kłopot, no bo przecież trzeba się przeklikać przez dwadzieścia kolejnych ścieżek, żeby dojść, dojść do tej, na której nam aktualnie najbardziej zależy, więc takim sposobem alternatywnym, nie wiem, czy o nim wiedzieliście, warto o nim wspomnieć, ja już go chyba gdzieś e, pokazywałem, dzisiaj chciałem wam pokazać ten skrót pod klawiszem K, natomiast jeżeli faktycznie macie tych ścieżek kilkadziesiąt, wiem, że tak się zdarza czasami, no to możecie sobie skorzystać, moi drodzy, z rozwijanej listy, która znajduje się na górnym pasku, mianowicie tutaj, jeżeli sobie klikniecie, możecie wybrać dowolną ścieżkę, która was interesuje. Oczywiście, jeżeli tych ścieżek będzie więcej, no to automatycznie będziecie musieli też większą uwagę skupić na tym, co faktycznie chcecie na liście odnaleźć, ale wydaje mi się, że względnie jest to taki sposób pośredni pomiędzy tym przeskakiwaniem na Channel Rack i wskakiwaniem, wskakiwaniem z powrotem do Piano Rolla, a tym naszym K sposób, który pozwoli nam w miarę sprawnie dotrzeć tam, gdzie chcemy, więc jeżeli mamy tutaj w tym momencie akordy, możemy się przerzucić na hi-hat i nie stanowi to dla nas większej przeszkody. I tak to właśnie, moi drodzy, wygląda. Możecie dać znać, która z tych metod jest według was najlepsza, a z mojej strony na dziś to tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i cześć.
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.